Każdy minister w początkach swego urzędowania otrzymuje kredyt zaufania. Ale w przypadku ministra Aleksandra Grada kredyt ten wyczerpał się już jesienią ubiegłego roku, kiedy pan minister oświadczył, że skrajnie negatywna dla polskich stoczni decyzja Komisji Europejskiej to 90% sukcesu. Ale na tym nie koniec. Na początku lipca pan minister oświadczył, że 21 lipca nabywca Stoczni Gdyńskiej i Szczecińskiej, spółka o dziwnie brzmiącej nazwie Stichting Particulars Fund Green Rights, przeleje 380 milionów tytułem zapłaty za stocznię. Tak niestety się nie stało. Pan minister twierdzi, że przyczyną jest list wysłany przez Stowarzyszenie Byłych Właścicieli Stoczni Szczecińskiej Porta Holding. Sprawa dotyczy kluczowej dla gospodarki branży i tysięcy miejsc pracy. Dlatego warto zadać panu ministrowi kilka pytań. Kto tak naprawdę jest nabywcą polskich stoczni? Pan minister oświadczył, że jest nim bank z Kataru Q-Invest. Niestety bank ten wkrótce zaprzeczył, twierdząc, że jedynie doradza inwestorom. Skoro powodem wstrzymania transakcji ma być list od stowarzyszenia, to powstaje pytanie, czy poważny inwestor nie bada wcześniej sytuacji prawnej i finansowej nabywanej przez siebie spółki. Dlaczego wstrzymana została transakcja w odniesieniu do Stoczni Gdyńskiej, skoro list dotyczył jedynie Stoczni Szczecińskiej? Czy jest związek pomiędzy transakcją sprzedaży polskich stoczni a kontraktem na zakup gazu skroplonego z Kataru? Czy inwestor ma problemy z finansowaniem tej transakcji, czy też może szuka pretekstu do wycofania się z niej lub możliwości obniżenia ceny? Jak wpłynie na możliwość ponownego rozpoczęcia produkcji w polskich stoczniach ponad półroczna przerwa w działaniu stoczni i w możliwościach zdobywania nowych kontraktów? Dziś, po blisko 2 latach rządów Platformy Obywatelskiej, pewne jest to, że działa jedynie stocznia w Gdańsku, stocznia sprywatyzowana w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Rząd PO-PSL zapowiada dalszą przyspieszoną prywatyzację. Prywatyzowane mają być przedsiębiorstwa z tak strategicznych sektorów jak sektor elektroenergetyki, sektor paliwowy czy też finansowy. Czy w wyniku działań ministra Grada okaże się znowu, że nie ma ani przedsiębiorstw, ani majątku Skarbu Państwa, ani pieniędzy w budżecie?